Stres ci szkodzi, kiedy masz go w swoim życiu za dużo albo za mało. Zazwyczaj jest ta pierwsza opcja, bo jesteśmy przemęczeni, przebodźcowani presją, tempem życia, informacjami. To przewlekła sytuacja, z którą w pewnym momencie przestajemy sobie radzić. Z drugiej strony zbyt mała aktywność i niewielka ilość bodźców powoduje stan bierności, znudzenia i zmęczenia. Jak korzystać ze stresu? Jak wykorzystać jego moc? Nazywam się Joanna Mielniczuk, jestem psychologiem i pomagam budować silną psychikę. Zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, jeżeli chcesz być na bieżąco. Najlepszy dla organizmu jest umiarkowany poziom stresu. Taki, który dodaje energii, bo wtedy jesteś zmobilizowany do działania. To przyjemny stan pobudzenia. Taki stan, kiedy działanie daje radość. W powszechnej opinii stres oznacza zazwyczaj coś negatywnego, bo pod nim kryją się zazwyczaj trudne emocje, czy lęk, czy złość, czy smutek. Czy potrafisz rozpoznawać swoje emocje? Jak je odczuwasz w ciele? Czy potrafisz wyciągać z nich informacje? Złość wskazuje na to, że twoje granice zostały przekroczone. Ona pobudza do działania i sprawia, że masz siłę pokonywać przeszkody. Masz siłę walczyć. Smutek oznacza, że z jakąś stratą trzeba się pogodzić, trzeba coś odpuścić, przeżyć coś. Lęk informuje o niebezpieczeństwie i mobilizuje wtedy do radzenia sobie z zagrożeniem. Dzięki tym emocjom żyjemy. Są one korzystne i stres też razem z nimi, bo pomaga działać. Stres to napięcie. Napięcie równa się mobilizacja. Więc warto korzystać z niej. Gdybyś nie miał stresu, to całe dnie spędziłbyś w łóżku i nic nie robił. No bo po co? Ale trzeba rozpoznawać, kiedy stresu jest za dużo, kiedy napięcie trwa zbyt długo, bo wtedy staje się szkodliwe. Czy potrafisz rozpoznawać, kiedy włącza się stan alarmowy w Twoim ciele, który informuje Cię, że stres przekroczył już poziom normy? Czytaj swoje ciało. Może to być napięcie mięśni, zwiększona drażliwość, irytacja, jakieś poczucie rezygnacji, potrzeba izolacji. Powiem Ci o kilku technikach pozwalających zmniejszyć napięcie, aby stres był Twoim wsparciem, a nie przeszkodą. Oczywiście, jeżeli masz jakieś problemy, to najlepszym sposobem jest ich rozwiązywanie, wyciąganie wniosków i traktowanie tych problemów jako jeden z elementów życia. Ale co zrobić, kiedy stres jest na tyle duży, że uniemożliwia Ci konstruktywne myślenie i podjęcie działania? Zacznij wtedy od przeskanowania swojego ciała. Co się z nim dzieje pod wpływem stresu? Doświadczasz różnych reakcji, które przygotowują Cię do poradzenia sobie z zagrożeniem. Stres aktywuje głównie wegetatywny układ nerwowy, dzięki czemu można skutecznie walczyć albo uciekać. W stresie uaktywnia się podwzgórze, przez co szybko bije Ci serce, zaczyna szybko i płytko oddychać, podnosi się ciśnienie krwi, napinają się mięśnie, a nawet zaciska gardło. Masz wyrzut glukozy do krwi i następuje zatrzymanie procesów trawiennych, a to wszystko po to, aby działać, skutecznie działać. Twój układ odpornościowy działa wtedy na maksa, abyś mógł walczyć. Te wszystkie reakcje mają dodawać Ci energii, której w normalnych warunkach trzeba się pozbyć. Jeżeli rozładujesz ją, to wszystko wraca do normy. Ale jeżeli stłumisz, to osłabiasz się. Możesz czuć wtedy stan taki wyczerpania, jesteś mniej odporny na kolejne sytuacje stresowe, częściej chorujesz. Kiedy potrafisz rozpozna- rozpoznawać te sygnały, staraj się mieć jakąś taką szybką, intensywną aktywność fizyczną. Bądź on oczywiście też aktywny fizycznie na co dzień, bo to skuteczny sposób na radzenie sobie z tymi skutkami stresu. Kolejna rzecz to ujście tej niewykorzystanej energii. Możesz to zrobić, robiąc to, co lubisz. Musisz dać ujście tej energii, która się zgromadziła, aby uspokoić umysł, aby spowolnić myśli.
I ważna jest uważność na to, co czujesz, na stan emocjonalny. Co czujesz, kiedy się stresujesz. Osoby, które najczęściej się stresują, zazwyczaj czują lęk. I jest tak, bo mają tendencję do katastroficznego myślenia. Kiedyś takie myślenie pomagało, bo służyło większej odporności i przetrwaniu. Bo ten lęk wzmaga ostrożność. Ostrożność pomaga przeżyć w trudnych warunkach. Ale teraz takie myślenie działa zazwyczaj autodestrukcyjnie. Sprawia, że stres utrzymuje się długo, bo podtrzymujesz go tymi myślami. Jeżeli masz skłonność do tworzenia takich czarnych scenariuszy, to staraj się kontrolować to, co myślisz. Zastanawiaj się, jakie są inne możliwe scenariusze. Porozmawiaj z kimś, aby nabrać dystansu. Odwróć uwagę. Mów o tym, co czujesz. Nie zamykaj się w sobie. Nie nakładaj takiej maski i nie udawaj, że wszystko jest okej, bo wtedy tylko zamykasz się w tym świecie przerażających myśli. Wsparcie innych ludzi to też dobry sposób na radzenie sobie ze stresem. Ułatwiaj sobie wychodzenie z negatywnego stanu. Dzięki temu możesz zobaczyć, że to, co myślisz i czujesz, nie jest adekwatne do sytuacji. Analizuj, jakie bodźce wyzwalają w tobie łańcuch negatywnych myśli. Czego się boisz najbardziej i z jakich twoich doświadczeń może to wynikać. Kiedy wyolbrzymiamy, to ma to często źródło w jakichś wcześniejszych, y, trudnych doświadczeniach. I kolejna sprawa, analizuj swoje reakcje pod wpływem stresu. Być może nawykowo uciekasz od czegoś, albo jesteś wrogo nastawiony do sytuacji, do kogoś, bo utrwaliłeś sobie takie reakcje, które kiedyś były najbardziej dostępne i umożliwiały ci funkcjonowanie. Teraz mogą być nieadaptacyjne i ci szkodzą. Na przykład atakujesz kogoś, obwiniasz, krzyczysz, zajadasz stres, unikasz i rezygnujesz z działania. To wszystko ma dać ci krótkotrwa-, krótkotrwałą ulgę, ale w dłuższej perspektywie niszczy twoje życie. Więc zadanie dla ciebie. Przeanalizuj sytuacje stresujące z ostatniego czasu i zauważ, jak reagowałeś. Czy te reakcje, oprócz rozładowania energii i dania sobie takiej chwilowej ulgi, były skierowane na rozwiązanie problemu?
Czy te reakcje były korzystne dla ciebie? Czy, czy może krzywdziły i ciebie, i twoje otoczenie? Pomyśl, jakie inne sposoby możesz mieć w takich sytuacjach. Pamiętaj, że ma on spełniać dwa warunki. Rozładowywać energię i być konstruktywny dla ciebie. Wtedy stres można wykorzystać na swoją korzyść. On będzie działał mobilizująco, będzie cię aktywował do działania i radzenia sobie z problemem. Wszystko, co się pojawia w twoim życiu, możesz wykorzystać, ale trzeba mieć do tego odpowiednie nastawienie, odpowiednie narzędzia. Odpowiedni poziom stresu to siła i energia. Minimalizując stres albo zwiększając go, kiedy trzeba, działasz efektywniej. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw łapeczkę w górę, udostępnij go dalej, tym bardziej komuś, kto ma problem ze stresem. I widzimy się jutro o dwudziestej. Do zobaczenia, pa!